Siemano, witajcie, z tej strony Kapi Szczut. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. E, aktualnie zacząłem nagrywać z kamerką, więc to jest właśnie jedno z lepszych, jedna z lepszych rzeczy. Wtedy będziecie wiedzieli, że nie jestem przyzwyczajony i tak dalej, ale o to mi mniej więcej nie chodzi. Mi w sumie bardziej zaczekajcie. Mam nadzieję, że wam się spodoba odcinek. Jeśli tak, koniecznie zostawcie suba, subika i łapkę. A jeśli wam się nie spodoba, to, to nie dotrwacie do końca. Piękna zorza, możemy wyruszać. Dobra, widzowie. To są już oczywiście wchodzimy i lecimy od zera. Dobra. To jest jedna z łatwiejszych game. Oczywiście mi tu chodzi o podróż po Antarktydzie, eksploracja Antarktydy, coś w tym stylu. No więc wiecie. E, no to po prostu będzie eksploracja Antarktydy i sobie poeksplorujemy Antarktydę. Oczywiście mam eks-, no w sumie ekspedycja Antarktyda, eksploracja, ekspedycja, to samo. Dobra. O Jezu, już straciłem trochę wody dosyć. Baton. O nie, nie, nie. Niepotrzebnie go zjadłem. Ale dobra, już życie. Oczywiście dzisiaj musimy przejść całą ekspedycję Antarktydę. Ja tu oczywiście mam jedną ekspedycję zaliczoną, już przejście dla króla jak najbardziej odblokowane. Przepraszam za hałasy, ale to jest wodospad, dlatego wiecie, bardzo blisko mnie jest wodospad, wpadają klocki. Właśnie wam będę pokazać, jak to właśnie wygląda. Tak to właśnie te klocki wypadają. Dobra, ja to sobie na spokojnie przechodzę. Bo to nawet trudne nie jest. To jest mój właśnie jeden z nieulubionych skoków. Po tym skoku, nie, w sumie nie wiem. Kiedyś będzie, za, za chwilę będzie mój nieulubiony skok. I jestem pewny właśnie. Czyli sto osiemdziesiąt przez drabinę.
Tutaj oczywiście będzie coś takiego, jak na pewno jakieś różne przeskakiwania. I no i musimy po prostu dojść do tej drabinki tutaj. Ja już dotarłem do tej drabinki. O, i mamy tutaj gwiazdę, gwiazda programu. Nieulubiony przeskok przez graczy, kolejny przeskok. I wbijamy się do góry. Pewnie większość zna, pewnie większość z was zna tą górę. Jedna z fajniejszych gór dosyć. Na szczęście to nie jest czubek. Więc słuchajcie, widzowie. <clears throat> Ja bym chciał się dowiedzieć, czy ja mam odblokowane takie jedno miejsce, w które byśmy musieli się udać, gdybym odblokował sobie je dzisiaj. Mam odblokowane to jedno miejsce. Więc muszę iść, musimy się dzisiaj udać w to miejsce. To będzie jakieś przejście na obóz bez, omijając tamte drabiny chyba. Zaawansowany jeden. Ja na, na szczęście mam pięć wypraw zaliczone, czyli no idziemy. Idziemy na wyprawę. O kurde, widzowie.
Do babci będę jechała zaraz.
Widzowie, ale to już jest... Czy ja wiem, że po tamtej drabinie by było lepiej? Czy ja wiem, widzowie?
Zmagał się z poważną chorobą nowotworową.
Dobra, jest. Ja nie wiem, gdzie ja mam teraz iść, nie, widzowie, to jest, to jest tak złe. No nie wierzę. Ja, widzowie, ostatni raz chyba podążam sobie tym szlaczkiem. Bo to jest tak straszne. Ja w sensie, no, że to jest dość trudne. Jak na... Dobra, dobra, dobra. Dobra. Proszę, oby teraz chociaż... Ja mam tutaj wejść? W sensie tu, w te miejsce? Dobra, widzowie, trochę dziwne. No, mi się właśnie podoba, że... Okej, dobra, to tu mam wyjść chyba. Dobra, ja jeszcze nie rozumiem, co ja mam tutaj zrobić, widzowie. Bo jakby ja przechodzę sobie to inną drogą dużo, niż zazwyczaj wchodziłem. Tutaj mogę sobie przejść, dobra. Okej.
Dobra, mi się to właśnie nie podoba. To jest dość trudno. Nie wiem, gdzie mam iść. Ja mam teraz iść. Dobra, jest jakaś pałka. Pałka właśnie musi... Za pałkami musimy iść, dobra. Za pałkami. Halo, pałeczka. O, chyba żaj. Chyba jednak muszę iść tędy. Tędy mam iść? Nie, tutaj bym nie przekroczył tego. Ja mogę sobie tutaj naokoło przejść tą górę? Przepraszam. Nie, no ewidentnie trzeba jakoś tutaj to przejść. To jest pałka, więc trzeba do pałki. Zaczekajcie. Tu jest pałka. Tu jest kolejna pałka. No nie, no chyba żarty sobie ludzie ze mną, ze mnie robią. Tu jest gdzieś wejście. Tu jest kol... Nie czaję. Troszkę ja nie czaję, jak tutaj iść. Tu jest jakieś usypane wejście. O! No i dobra, jestem. No i dostałem się. I jak ja mam teraz tutaj zrobić? Ja mam pod to... W... Nie no. No nie no. Jakieś ulepione rzeźby jakieś ładne. Tu się kręcą. Rzeźby w lodzie. O nie, widzowie. Wiecie co, ja nie umiem tak po takim chodzić, ale dobra. Nie, no dobra. Nie, ja chyba już nie, ja nie idę chyba już takim tym. To jest za trudne, widzowie, to jest dla jakichś dobrych graczy. Toż mostem byłby o wiele szybciej. No oni sobie, nie, widzowie, widzicie, jakie to jest trudne? Widzicie, jakie to jest... <gasps> O nie, widzowie. To jest jedno wielkie o nie. Widzowie, widzowie, widzicie, co się tutaj dzieje? Muszę sobie wyobrażać Kasper i spokojnie. Nie, to jest po obozie trzecim. Po obozie czwartym, sorry. To wiecie, że to była sto osiemdziesiątka śmierci?
Jestem. Dobra, widzowie, ja ostatni raz takie coś przechodzę, nie? To, że może mi się udało, to okej. A! Dobra, <laughs> rozumiem. Czyli, że wszedłem tyle, żeby sobie przejść ten most. Dobra, widzowie, to się nie opłacało. Patrzcie, tam było te wejście, ja sobie wszedłem na okrągło góry i tutaj doszedłem <laughs> bez sensu, widzowie. Ja tutaj poświęciłem tyle czasu, to w-, no, ale widzieliście przynajmniej na wyprawie, gdzie ja byłem, nie? Dobra. No i widzicie, tym mostem już jestem tutaj, nie? Abym se-, sobie przeszedł tym mostem i by było szybciej, nie? A właśnie z reguły tam, tamtędy powinno być szybciej, bo to właśnie jest skrót. Dobra. Widzowie, mi się wydaje, że na drugim obozie możemy zakończyć swoją, swój pierwszy odcinek. Będzie oczywiście część druga. Na drugim obozie, to jest jak na razie pierwszy. Zaczynaliśmy na obozie bazowym. Teraz jest pierwszy obóz. My sobie wyruszymy na drugi i po drugim nagramy odcinek. To będzie taka przerwa chwilowa, że ja się tam na chwilę zatrzymam, na chwilę, wiecie, nie? Sobie coś tam tylko zrobię, nie wiem, zjem, sobie pójdę do toalety i tak dalej, i tak dalej. Jak się już ogarnę, to przyjdę i nagram od razu drugi odcinek. Czyli w sensie dwie, dwa odcinki w jeden dzień będą. Daleko. O Jezu, jakiś kurde bacon. To jest takie dziwne, jak ludzie właśnie wchodzą. Dobra. <clears throat> Dobra. Oj, dobra, dobra, dobra. To już będzie taki problemik. Jakby to, to nie ma problemiku, ale no. Teraz może być troszeczkę. O Jezu, dobra. O Jezu, dobra. Czyli już tutaj będzie leciutki problemik z... Dobra, w sumie nie, to nie będzie jakiś leciutki problemik, tylko że po prostu nie wskoczyłem. No to zbytnio dla mnie problemik nie jest. Muszę sobie przypomnieć, że po drugim obozie już trzeba wziąć fly, gdyby, nie wiem, coś się stało. Powiedzieć wam mój w ogóle, mój w ogóle drip, powiedzieć wam. Mój drip to jest, uwaga, warty równo sześć tysięcy ziko na tej grze. To znaczy, że na tą grę wydałem naprawdę zero złotych na Polskę i sześć tysięcy monet w grze. Za jedno przejście gry to się dostaje chyba jakieś, nie wiem, tysiąc monetek czy coś takiego. A jak już będzie już te tysiąc, chyba trzy ty-, już będzie się miało sześć tysięcy monetek, można sobie kupić taki sam strój jak ja mam. Oczywiście sam strój był mega drogi.
Bo dałem za niego sześć tysięcy, ale częściowo to kurtka cztery tysiące, spodnie pięć, spodnie tysiąc, buty czterysta oczywiście, gogle były za, o Jezu, gogle za trzysta, ale można sobie droższe kupić, więc ja teraz idę na koniec tej gry, żeby sobie lepsze gogle kupić. Goggelsony, widzowie, goggelsony. Ale tak, to dobra. <clears throat> Ty, ale mam nadzieję, że mi słuchawki znalazło, bo jak nie, to będzie lipa. Bo tak wiecie, ja sobie tak nagrywam, nie, przez O B S-a i jakby ja nie, nie wiem, czy to trzeba znaleźć wyjście dźwięku do tego. Ale mam na-, miejmy nadzieję, że nie, bo jak tak, to nie będzie najlepszy ten film. Dobra. <clears throat> To wiście sobie mojego. Mojego To jest dość, to dość łatwo pójdzie. Tylko tam było ostrzeżenie, żeby jechać wolno. Dobra, widzowie. Dojechaliśmy do końca, nie odzywałem się, bo to by było, wiecie, trochę dziwne. <clears throat> Dobra. Lecimy teraz pod wodą. Ja bym się ogólnie... Wrażenia by były, nie? Takie emocje, ale kurde, nie, nie, nie ma gdzie takich kanałów. Teraz tak pod lodem płynąć, tutaj sobie postrzały za ładne delfiny i tak dalej.
Się cofałem? Nie, jest obóz drugi normalnie. Dobra, widzę. <laughs> Dobra, widzę. <laughs> Dobra, ja za chwilę wrócę. I sobie zrobię tylko lekką przerwę, więc na razie na tę połowę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, koniecznie zostawcie łapkę w górę i subem, suba. A jeśli byście chcieli, w sumie będzie dokończenie, będzie część druga, więc będzie, jeśli będzie część druga, no to tam właśnie będzie tam parę rzeczy, więc mam nadzieję, że, że część pierwsza wam się podobała. Zostawcie suba, jeśli wam się podobała, lajka, jeśli wam tak zbytnio nie przypadła, a jeśli wam się nie podobało, nie musicie nic zrobić, wystarczy, że napiszecie komentarz, hashtag nie podobało mi się. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, więc na.